Wygłoszenie wniosku formalnego. Pan poseł Grzegorz Braun, Konfederacja.
Szczęść Boże, panie marszałku, wysoka postawa Izbo. Skoro już tak ważne sprawy muszą być procedowane w ciągu tak niewielu godzin, to wnioskuję o zmianę sposobu prowadzenia dyskusji, o wycofanie się przez Prezydium Sejmu ze złej decyzji o reglamentacji czasu wystąpień i liczby pytań parytetowo odgórnie wyliczonych na klub, koło, ponieważ, szanowny panie marszałku, dowiadujemy się, że nie tylko te poprawki, które są nam już znane z pobieżnej lektury, ale także i jakieś nowe wrzutki szykuje nam pan super spec ober minister Szumowski. Nie wiem, czy to się potwierdzi, panie pośle sprawozdawco, no to radzibyśmy radzić nad tym, a nie przyjmować tylko bezkrytycznie do akceptującej wiadomości. A może pan minister Szumowski po prostu poda się do dymisji, co by rozwiązywało.
Dziękuję. Pan poseł Przemysław Czarnek.